Ale odjebałeś, mamy rozjebane tam mordę we krwi!
Dobra, pukaj i jedziemy.
Tak bez kolacji? Coś chyba jest na rzeczy.
He, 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 dowcipnij się. Jest git? Wiesz, kim jesteśmy? Przypominasz sobie, że zgłosiłeś się do walk na gołe pięści? Przyszliśmy zrobić lekki rekonesans. Wiesz co to?
Wstępne rozeznanie.
No kurwa, słyszałeś? No mamy tutaj intelektualistę. Ciekawe, czy jeszcze potrafi się napierdalać. Widzę, że coś tutaj sobie podjadasz. Mogę łyczka? Chcesz też siorbnąć?
Przepraszam chłopaki, ale ja chyba nie wiem, o co chodzi. Nie chcę być niemiły, ale wiecie.
No właśnie, człowieku, nie bądź taki spięty, trzeba się wyluzować.
Chłopaki, to są kurwa w agencji. My jesteśmy z Gromdy.
Dobra, dobra, spokojnie, to chyba jakaś pomyłka.
Pomyłka? Moja była miała na imię Pomyłka. To jest Gromda.
Ale ja już walczyłem wcześniej.
Co słyszałeś o Gromdzie?
Co?
Co to nie jest kurwa odpowiedź?
Co?
Powiedz jeszcze raz co, skurwysynie, to cię rozpierdolę w tej sekundzie. Powiedz, co słyszałeś o Gromdzie.
Eee, nagromadzenie ma leszcze.
To czemu kurwa chcesz to spierdolić? Wpierdalając takie gówno i opierdalając się na kwadracie. Czytasz Biblię? Jest tam piękny cytat. Ezekiel dwadzieścia pięć, siedemnaście. Ścieżkę człowieka prawego ze wszech stron otacza niesprawiedliwość samolubnych.
Mordo, wyluzuj, znowu cię ponosi.
Myślisz, że się wystraszył?
Nie wiem, ciężko powiedzieć.
No jak myślisz?
Uważaj, koteczek!
Pamiętasz tego gościa ze stolicy?
A ten z czerwoną mordą?
Z jaką czerwoną mordą? Gościu ma problemy z ciśnieniem. Ostatnio partner sprzedał mi ciekawego newsa.
Że twój chłopak?
Nie kurwa, partner biznesowy. Co ja ci na ciepłego wyglądam?
Spokojnie, a co powiedział?
No typ wszedł na zawał. Dużo stresu, oczekiwania społeczeństwa i mu ten czerwony baniak nie wytrzymał. Mówię ci, musimy się wyluzować. Nie wiem, zmienić robotę. Przez całe życie nie będziemy się po gębach okładać.
Praca jak praca.
Nie no, chyba jest różnica między napierdalaniem się, a na przykład sprzedawaniem w sklepie.
Czy ja wiem, tu i tu kasuje się ludzi i za to ci płacą.
No może masz rację? Nie wiem, męczy już mnie to. Ludzie mnie widzą, oczekują, że będę macho, każdego rozpierdalał. A pozory często mylą. Bo ja to takim romantykiem jestem, szczerze. Książkę o głębokim uczuciu poczytać, posłuchać romantycznej muzyczki, uronić łzę nad losem głodujących w Afryce.
I co niby ostatnio przeczytałeś?
Ostatnio to nic. Czasu nie mam, ale zamierzam.
Tak, chyba lekturę. Kurwa, jak złamać szczękę i detalog w pierdolu.
Nie bluzgaj, Bóg patrzy.
<laughs> Ale odjebałeś, mam rozjebane całą mordę we krwi!
Jak kurwa? Ty żeś krzyknął, że jakiś pchacz na jezdni.
To był czarny kot, on przynosi pecha!
Bez paniki. To gromda. Złamany nos i morda we krwi to pakiet startowy.
Gromda siedemnaście. Już trzydziestego pierwszego maja. Na żywo na gromda kropka T V.